Pierwszego maja z placu przy starostwie w Strzelcach Krajeńskich tłumnie zgromadzony lud wyruszył w reaktywowanym po latach pochodzie pierwszomajowym. W promieniach słońca na czele pochodu z radością maszerowali Bolek, Lolek i Tola. Zaraz za nimi wspaniała, dźwięczna orkiestra dęta oraz towarzysze i towarzyszki, reprezentujący strzeleckie klasy robotnicze, szkoły, władze i stowarzyszenia.
Niech się żyje, niech się święci!
Wiwatująca rzesza obywateli naszego miasta równym krokiem dotarła na dawny plac trzydziestolecia P R L u, gdzie przywitał ich skandujący tłum na czele z towarzyszem.
Witam Was serdecznie w uroczystym dniu pierwszego maja na naszym placu trzydziestolecia P R L-u.
Po defiladzie miejsce miały liczne wystąpienia zaangażowanych młodych strzeleckich artystów, zespołów wokalnych, a także tanecznych.
Trzymaj się wszystkich racji. Przestań działać jednostajnie, porozmawiaj o Einsteinie, nie bądź taki szybki pir.
Nie bądź taki szybki, je, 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 je. Wielkie brawo! A który to jest taki szybki? No i bardzo dobrze, że nie powiesz, że to tajemnica. I goździk raz, rajstopki dwa, żeby się dobrze nosiły i pocałunek trzy. Ha!
Jedziemy autostopem, jedziemy autostopem. W ten sposób możesz, bracie, przejechać Europę. Gdzie szosy biała nić, tam śmiało, bracie, wyjdź i nie martw się, co będzie potem.
Cykada, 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 cykada. W nocy gwiazdy spadają, a dyskoteka gra. Gdzie ci mężczyźni, prawdziwi tacy?
Obywatele i obywatelki z całej gminy licznie stawili się na strzelecki rynek celem odbycia dobrej zabawy, konsumpcji i zaktywizowania swojego ciała w konkurencjach partyjnych.
Na miarę czasu, gdzie te chłopy?
Szczęściu i radości nie było końca.
Jeśli chcesz wiedzieć, zmartwień bez liku, tylko przez ciebie mam. Jak sobie radę dasz niewdzięczniku, kiedy zostaniesz sam? Jak sobie radę dasz niewdzięczniku, kiedy zostaniesz sam? Dziękuję.
O mnie się nie martw, ta, ta, ta.
Były atrakcje, pamiętam atrakcje, były takie fajne atrakcje, to znaczy było takie, jedli, przeciągali i, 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 i pili. To pamiętam i, i ten, bajki były takie. Były bajki.
A czy podoba się dzisiejsza impreza?
Ogólnie to tak, podoba się fajnie, w ogóle prowadzący bardzo fajny, naprawdę. Ja nie, ja nie wiem, bardzo fajny prowadzący, yy, yy, także tego, nie? I tak ogólnie to pamiętam, nie? Pamiętam, dużo rzeczy pamiętam, nie? Mhm.